Witam wszystkich. Dzisiaj znajdujemy się tutaj na polu pszenicy ozimej. To jest akurat Delawar. Jak już wiecie, widzieliście tam, wrzuciłem post na Facebooku, na Instagramie. Spadło u mnie ostatnio niecałe 4 litry wody na metr kwadratowy. Jak to się mówi, dobre i to, bo już myślałem, że znowu będę musiał w regulacji zejść z stabilanu, ale nie, mówię, spadło troszkę deszczu, jadę. Daję tutaj litrę stabilanu i pół litrę Optimusa. Pół litra, tak, pół litra Optimusa. No i taką tu regulacją jadę. Tak samo jest tutaj od razu dodane T1. W T1 jest pakiet taki jak w tamtym roku, tylko że na pierwszy zabieg idzie Delaro. Tylko że postanowiłem, że rozciągnę ten pakiet. Jak ma być tak sucho jak w tamtym roku. W tamtym roku to była petarda. I rozciągnąłem ten pakiet na 12 hektarów. Nie na 10, tylko na 12 hektarów. Czyli to wychodzi po 0,83, coś takiego. Do tego idzie oczywiście siarczan magnezu 5 kg na hektar. Odżywka Proliv 1,5 litra na hektar. Co tam jeszcze? No i ten mój standardowo dodaję do wszystkiego Tytanit 0,003 czy 0,2, coś takiego na hektar. No i taką mieszanką. Pogoda jest idealna na zabieg, chociaż no nie jest tak idealnie, bo jest delikatny wiaterek, ale nie znosi mi cieczy roboczej, bo jadę 7 na godzinę, 3 bary, to takie nie robi takiej mgiełki, nic nie znosi.
Coś miałem jeszcze powiedzieć. Coś miałem jeszcze powiedzieć. Jak widzicie, tej pszenicy nic nie brakuje. Niektórzy, znaczy śmiali się, nie śmiali, tylko po prostu niektórzy pisali, że druga dawka azotu za wcześnie poszła, wtedy co ja to rozlewałem, co takie było załamanie pogody, co by to był deszcz, później ten deszcz zamienił się w śnieg, ale jak widzicie, zero przypaleń, pszenica czarna. No i tak jak tam niektórzy mi mówili, nie rób bez orki, weź to normalnie zaoraj i zasiej pszenicę. Jak widzicie, to jest pszenica bezorkowo po rzepaku. Drugiego odchwaszczania nie robiłem i na pewno na jednoliścienne robić nie będę, a na dwuliścienne to jeszcze muszę dokładnie poobserwować, bo gdzieś tam na jednym polu się coś tam trafia, na drugim nie i jakbym coś robił, to pewnie nie na wszystkich kawałkach. No i dobra, to nie będę przedłużał na tym nie będę przedłużał, bo pokażę wam jeszcze po prostu inne pola, inne pszenice, jakie tam mam. Tylko tam już tylko króciutko włączę, żeby pokazać i żebyście mieli wiadomo, jakiś tam ci co obserwują, mieli jakiś tam obraz sytuacji, jaki teraz jest na polu. Dobra, do zobaczenia na następnych kawałkach. Ja sobie wyrwę przykładowo roślinkę. O, jest wilgoć po tym deszczyku ostatnim, 4 litry na metr. No nic, weźmiemy sobie tego, rozetniemy. Weźmiemy sobie sposobem słomka. Chyba każdemu się spodobał ten sposób. O.
O kurczę, tutaj mamy kolanko. Już tak z 1,5 centymetra. No, dobrze, że są warunki ogólnie i da się wykonać ten zabieg regulacji. Jakby było tak sucho, to bym się nie zdecydował. O, tutaj jest kolanko. To bym się nie zdecydował na dodanie stabilanu. Tutaj mamy już pszenicę tą hybrydową. Coś ona mi się nie podoba, bo zobaczcie, dużo tego się trafia. O. Dużo się tego trafia. O, a tutaj już, zobaczcie, a tutaj już dosiewane. Ta po lewej to już jest dosiewana swoim pontikusem. No i tutaj czegoś takiego nie widać. Tak wygląda. Widać, że jest rzadka. I jeszcze jakaś choroba, nie wiem co to jest. No ale jest pszenica. Pewnie coś tam się namuci z niej. Przyjeżdżam koło groszku i mówię, jak zobaczyłem te piękne rządki, muszę się zatrzymać. Nie wiem, czy to będzie widać, ale naprawdę super poschodził groszek, rządeczki, znać każdy rządeczek. Nie wiem, czy będzie widać, ale porobię jeszcze zdjęcia. Tutaj mamy już galerista. Też pięknie wygląda. Bardzo ładnie wygląda. Tutaj mam Belissę, tak wygląda Belissa. Też ładnie wygląda. I tutaj już znajdujemy się na Juliusie. Tak wygląda.
To jest 120 kg na hektar siany. Patrzcie, jaki ładny. Ładna pszeniczka. Też bezorkowo. Tu jest czwarta klasa. Zawsze mówiłem, że trzecia, ale żona mi jednak powiedziała, że w papierach pisze czwarta. Także chcę wyprowadzić z błędu. O. Tutaj nawet i na górkach jest pszenica, gdzie ciężko mi było właśnie utrzymać obsadę tutaj na górkach. Z tego względu, że w zimie mi zawsze gdzieś to wymarzło, że tak powiem. Wymarzło, może przedmuchało tym mroźnym wiatrem. No i tutaj Julius ma chyba dużą mrozoodporność, 5,5, jeśli się nie mylę. No i zobaczcie, jest pszenica. Te górki zawsze były wysmalone, te i tamta, co tam ruszałem. To tutaj była rzadzizna. Jest ciut rzadziej, ale nie widać ziemi chociaż. Ale nie widać chociaż ziemi. O. To jest to pole, co rozlewałem RSM, jak padał śnieg, co było to załamanie pogody. I zero przypaleń, zero jakichkolwiek przypaleń. Czyli udało mi się, że tak powiem. No i tak zakończymy ten odcinek chyba na tym polu. Został mi jeszcze ten Ponticus, ale może wam kiedyś indziej go pokażę, bo jak zajadę, to tam już będzie pewnie ciemno. No i tyle. Trzymajcie się. Do następnego odcinka i cześć!